Został tutaj mi dostarczony materiał z walki Shira i Devcia. Shira, przedstawię, jest to nowy gracz na polskiej scenie Tekkena. Gra od niedawna. Tekken 8 to jest jego pierwsza gra. Ma przegrane 100 godzin, gra z Useną. Moim zdaniem gracz z potencjałem. Drugiego gracza nie muszę przedstawiać. No przecież to legenda polskiej sceny Tekkena. Devcio. Mistrz, pogromca Tekken Godów. Mistrz jednej walki na laku, który ucieka z FT10 <laughs> przy stanie 8-0. Nie przedłużając, zaczynajmy. Zobaczmy, co tutaj pokaże nasz legendarny pogromca Tekken Godów i nowa wschodząca gwiazda polskiej sceny Tekkena, Shiro. Będę komentował ten pojedynek. Zaczynajmy. Ładne schylenie się ze strony Shira i kontra. Kankan na pałę. Gówno maszowanka. No, Shiro zroparował ładnie i skontrował od razu kombem. Ładny grab. Oczywiście niezerwany ze strony Devcia. <laughs> Skąd ja to znam? Ładny hit smash. Nieudolna próba grabu. Kankan na pałę. Ładny lołek. O! Rage Arcik na pałę. Ładna wybitka. Ładne zakończenie na ścianie ze strony Shira. Nieudolne próby ataku ze strony Devcia. Whiff i oczywiście kolejny niezerwany grab ze strony Devcia. Ładny zerwany grab ze strony Shira. O, Rage Arcik tym razem wejdzie. No raz się coś udało naszemu pogromcy Tekken Godów. Ale wiele mu to nie da. Trochę tam paska zabierze, ale Jaki backdash mistrzowski w wykonaniu Devcia. No i kolejna runda do Shiro. Zwycięzcą jest Shiro. Tu kolejny mecz z pojedynku Shiro i Devcio. Zobaczmy, czy nasz mistrz Tekken Godów w drugiej walce zdoła pokonać Shira i pokazać, jak to się gra, będąc pogromcą Tekken Godów na lagu. Zaczynajmy. Ładna kara ze strony Shira. Ładne combo doprowadzone do ściany. Niezerwany grab ze strony Devcia. Udany hit smash. Ładna sprężynka, która weszła. Kankan na pałę i skarany hit smashem. Kankan, który w końcu wszedł. No, combo oczywiście dropnięte. Słabiutko jak na pogromcę Tekken Godów. Kankan na pałę, skontrowany ładnie. Ładny hit smash. No tutaj próba komba, ale nieudana. Za drugim razem combo udane, doprowadzone ładnie do ściany. No, maszowanka ze strony Devcia udana. No ale i tak mu to nic nie dało, bo rundę przegrał. Ładny cios na start. Hit smash. No ale skontrowany udanie ze strony Devcia. Kolejny whiff. Nieskarany ze strony Shira. Ładne loły, których oczywiście Devcio nie blokuje. No i kolejny wygrany pojedynek ze strony Shira. No to zobaczyliśmy, jak gra nasz pogromca Tekken Godów. Nie potrafił ugrać rundy <laughs> z rangą Garyu. Widzisz, Devcio? Bez tego swojego zlagowanego Wi-Fi nic nie jesteś w stanie ugrać. Idź tam, lepiej, nie wiem, w Lola pograj, bo Tekken dla ciebie za trudny, skoro nie potrafisz 50 razy zerwać rzutu, który ci przeciwnik robi. 50 prób było i za każdym razem Devcio nie zerwał rzutu.
Żałosne. To co to by było, jak ja bym, nie wiem, Kinga wziął i miksował te rzuty. Raz Giant Swinga, raz Tijuana Twister, raz Muscle Buster. Ja nie wiem, chłop by tam chyba, nie wiem, padaczki dostał. To na tyle. Będzie więcej filmów przedstawiających naszego pogromcę Tekken Godów, naszego mistrza jednej walki na lagu.